Witam w nowym odcinku. Jak widać zima. Zima niestety przyblokowało nam troszeczkę pracę na dachu. No tutaj nie widać, ale trochę tego śniegu leży. Tak więc postanowiłem, że w dni, w które nie da się robić na dachu, bądź jest ciężko, wskakujemy do środka. W środku też jest trochę do zrobienia. Postanowiłem, uwaga moi drodzy, postanowiłem, że będziemy robić częściej filmy. Chciałbym takie robić daily, codzienne na budowie. W każdym takim odcinku nie będzie jakoś dużo zmian, bo wiadomo, że za jeden dzień dużo się nie zrobi, ale myślę, że będzie to, ale myślę, że materiał będzie częściej dodawany niż te dziesięć dni, tak jak na przykład teraz wypada, czy nawet ponad dziesięć dni. No i co na najbliższy czas? Na pierwszym miejscu oczywiście dach, jeżeli jest pogoda. Jeżeli tak jak teraz nie ma pogody, będziemy wskakiwać do środka. Za chwilę Wam pokażę, co teraz robię, ale jeszcze omówmy sobie na najbliższy czas zadania. Ten słup po zalewaniu jego rozepchało, trzeba będzie go zeszlifować. W najbliższym czasie również trzeba będzie przykleić styropian od góry nadproża, ponieważ brama, która jest zamówiona, ma inny wymiar. Mamy bramę chyba pięć i pół metra na dwa, dwa, siedem, pięć, a otwór mamy zrobiony na dwa, trzy, siedem, pięć, jakoś tak. Chociaż nie było to dziesięć centymetrów, ale, ale coś, coś około tego. Drzwi nie zamawialiśmy na razie. Drzwi, powiem wam, majątek, jeżeli chodzi o te takie, które byśmy chcieli, no ale to na drzwi to jeszcze przyjdzie czas, ponieważ drzwi najlepiej będzie wstawić po tynkach, wylewkach, już po tych brudnych takich robotach, więc to jeszcze daleko. E, otwór okienny e, również w najbliższym czasie do e, przygotowania pod okna. E, mamy po pomiarach okna, okna są zamówione. Będę musiał tutaj nadmurować bloczek, następnie ściąć go idealnie na ten wymiar, co trzeba. Pod oknami ma być, jak się to nazywa, Podwalina, tak, pod oknami, pod oknami ma być czterocentymetrowa podwalina, jeżeli chodzi o takie okienka. Jeżeli chodzi o te duże okna, to będzie podwalina dziesięć centymetrów, tak więc tutaj też ściąć i przygotować pod to otwory. Kolejny temat, komin. W najbliższym czasie trzeba będzie wymurować komin. Komin będzie gdzieś w tym miejscu. Mamy otwór przygotowany, trzeba to zrobić. Jak już Wam opowiadam o, o najbliższych planach, to jeszcze tutaj pojawiły się zmiany, plany, zmiany. Te schody pójdą w drugą stronę, będą takie lekko zabiegowe i w tamtą. I dzięki temu, dzięki temu tutaj zyskujemy miejsce, gdzie będę mógł zrobić otwór na drzwi. To się przerobi. Tutaj ściankę albo na równo do słupa, albo ciut troszeczkę dalej. Ale dzięki temu zyskujemy około siedemdziesiąt centymetrów salonu. Wychodziło tutaj nam od tej ściany do tej trzy sześćdziesiąt. Jest to trochę wąsko w porównaniu tutaj do tej szerokości. Tak więc zrobimy większy salon, tutaj zrobimy otwór, spiżarni się pozbywamy, zamurujemy to i będzie powiedzmy w kotłowni od strony garażu. A czym się obecnie zajmujemy? O właśnie, tutaj wystartowałem z działówkami. Jedziemy z działóweczkami. Na razie tutaj jedna ścianka i powychodziłem jakimiś tam narożnikami, żeby już sobie wyłapać sznurkiem. Tutaj jeszcze będę musiał. No i co, bloczek troszeczkę inny. Jeżeli chodzi o bloczek, to bloczek beton komórkowy, może tego na filmie nie widać. Wygląda to pewnie na filmie jak bloczek fundamentowy, ale jest to beton komórkowy, tylko że szary. Bloczek osiemnastka, osiemnastka dlatego, ponieważ tutaj ma być podparcie dachu właśnie na tych ścianach. Tak więc w projekcie mamy ścianki osiemnastki, jedynie tutaj działówka poleci dwunastka. Myślałem, żeby zrobić tutaj tylko po tym obwodzie osiemnastkę, a tam dalej dać dwunastki, ale, ale to podparcie dachu mamy z takim lekkim przesunięciem w tą stronę, tak więc te ścianki, które idą z tej strony, no muszą być również osiemnastki, tak więc zrobiło nam się prawie cała góra w osiemnastce. O, tutaj mamy projekt, jak to będzie docelowo wyglądać, można sobie zajrzeć. To mamy puszczono, mamy powychodzone tutaj te narożniki. Tutaj będę musiał bloczkiem wyjść, tutaj ustalić, ustalić dokładnie, w którym miejscu będzie stał komin, żeby ściana była przy samym kominie. No i, no i dopiero tam wymurujemy. Czemu bloczek szary, a nie biały? Bo nigdzie na składzie w okolicy nie mogłem znaleźć składu, który ma bloczek osiemnastkę białą. E, jedyny skład, który był, no potem na miejscu okazało się, że on jest szary. E, myślałem, że bardziej przypomina Tak jak widać gdzieś tam takie ciemniejsze białe te bloczki. No a tutaj wychodzi taki szary, bardziej wpadający w błękit, szczególnie te, które są takie bardziej mokre. No ale co nam to ma przeszkadzać? Pójdzie na to tynk i tyle. I zapomnimy, że on był szary. No i co? Także działamy. Dzisiaj mamy dwudziesty, zaraz wam powiem który, żebyście wiedzieli, kiedy ten materiał jest stworzony. Dzisiaj mamy dwudziestego dziewiątego stycznia. Także film prawdopodobnie będzie się pojawiał z jednodniowym opóźnieniem. Chcę robić te filmy takie, żeby nie było one jakoś bardzo sklejane. Jednym ciągiem najlepiej wyciąć parę fragmentów i wstawiać, bo jest to dla mnie szybsze, bo jednak montowanie filmów też dużo czasu zajmuje. Dobra, koniec bajery, lecimy z tematem. dwieście osiemdziesiąt cztery. A w projekcie mamy dwieście osiemdziesiąt pięć, bo tak, bo centymetr coś się nie zgadzało. dwieście osiemdziesiąt cztery. Przyłóż tam.
Mhm.
Masz?
Tak.
Dobra. I tak zaprawa, ustawimy bloczek, dwa bloczki i możesz jechać do domu.
Sprzątać. Dzisiaj jest sobota, dzień sprzątania. Pewnie nie. Bloczki spoko wyglądają. Muszą być białe, przecież to potem wszystko będzie tynkowane.
No tak, ale białe lepiej wyglądają, wolałbym...
Ale przestań. Ale zobacz, jaki biały jest teraz drogi.
Czekaj,
Co byś wolał? Biały? Biały byś wolał?
dalej miało iść. O, dobra. No białe bym wolał. Ale białych nie było, no to...
Ale biały jest droższy.
No droższy byłby. Ale i tak nie było osiemnastki.
No. Niestandardowy. I co, ona ta ściana poleci do tego kwadratu, na którym się opierają krokwie?
Ściana poleci, no nie aż do samej góry, nie wiem na ile ja tam bloczka wyliczyłem. Tyle coś, co w projekcie.
No.
I potem,
Co to będzie podpierać?
no potem wylejemy takie delikatne zbrojenie, takie metrowe.
Mhm.
Rzucimy zbrojenia, wylejemy tak, taką, taki wieniec mały. No i podeprzemy, nie wiem, kawałkiem murłaty czy czymś tak, żeby to było podparcie na, na właśnie na tym. Tutaj i tam.
Mhm.
No ale w tamtą zimę nie robiliśmy. Zobacz, ile czasu, no nie? Wtedy stało.
No w tamtym...
Stan zero. Bo się nie dało murować przecież ścian nośnych. Taką zimę.
No, w tamtą zimę...
Czy się dało?
A jak to było w tamtą zimę? W tamtą zimę chyba bardzo, bardzo by śnieg był.
Tam? No minus piętnaście. Śnieg trzymał bardzo długo.
Ta, bo ta...
Temperatury były bardzo na minusie.
Oh.
Naprawdę, tam to lato.
Bo wtedy od po... w tamtym roku od połowy stycznia zima utrzymywała się chyba do prawie końca lutego. Podaj młotek jest z tyłu.
No, a do maja były deszcze. Przecież nie było w ogóle wiosny. To była jesień, a nie wiosna.
No.
Boże, jakie to jest zimne. To jest naprawdę bardzo zimne. Na czym tu usiąść? Szkoda z tym gazem, że tak wyszło. Ja nie wiem, co my zrobimy. Nie ma się też co przejmować aż za bardzo. Ale jednak trzeba. Kurde.
Tak.
Bo jakbyśmy już mieli tą umowę podpisaną, a my nie podpisaliśmy.
Dobra. Tu.
Wcale nie mały pokój. Jak tu wejdzie łóżko dwumetrowe, to się jeszcze nad tym wszystkim zastanowię.
A kto na kątowniku wychodzi? Dobra, przyłóż miarkę.
Dobrze?
O, dalej, kurwa, dwieście osiemdziesiąt cztery. No trochę przegiąłem. Przyłóż dalej. No, zobacz, patrz się na mnie. Dalej, o, dobra. dwieście osiemdziesiąt cztery, dalej. Dobra, dalej. Okej, no to by niby było. Znaczy mi się tu nic nie zmieniło. Zmieniło się troszkę.
Ty to chyba lubisz murować.
Czemu lubię?
No pewnie, chyba lubisz. Ja mam wrażenie.
Lubię. Fajnie mi czas leci. Bo sam sobie decyduję, ile robię. A jakby stał tu ktoś nade mną z biczem i mnie gonił, dawaj, co tak mało, to co wtedy?
Nie chciałoby ci się.
To wtedy by mi się nie chciało. Ja się naoglądałem ostatnio film, filmów gangsterskich. Także teraz...
Polski, polskich filmów gangsterskich.
Także Michał buduje, to jest teraz twardziel i on dyktuje tu warunki, tak?
Gangster.
No. Zaczyna nam się robić ciemno, także ostatnie chwile na nagrywanie w dzisiejszym daily budowlanym. Tak więc yy, chwilkę nie nagrywałem. Była z nami tutaj Kasia. Yy, wzięliśmy na szybko, rzuciliśmy rzut od ściany, żeby obsadzić tutaj ten mały bloczek, tutaj sześć centymetrów, yy, bo zaraz tutaj pójdą drzwi. Tutaj ścianka, wyszliśmy tym bloczkiem. Domurowałem tutaj ten kawałek, żeby można było tutaj wyjść. Rzuciliśmy sznurek. Sznurek również rzuciliśmy tutaj. Poza kamerą sprawdziłem, jak to się ma do tej ściany, bo mamy jednak centymetr jakieś obsunięcia pomiędzy ścianą tą zewnętrzną a tą, ale ustawiliśmy do tej. No i co? No i jedziemy. Pomimo że się robi coraz ciemniej, ja pracy nie będę kończył, ponieważ za chwilę założę czołówkę. O! No i na czołówce będę mógł spokojnie jeszcze porobić sobie dwie godzinki. A kupiłem akurat fajną czołóweczkę. Wezmę wam jeszcze na szybko ją pokażę. Taką oto czołóweczkę. Bardzo fajna, ponieważ daje nam światło takie szerokokątne, tak więc daje dużo oświetlenia. No i można spokojnie na niej na maksymalnej mocy te dwie godzinki około porobić. A na mniejszych oczywiście więcej. Dobra. Ok, niestety będziemy kończyć ten krótki materiał, ponieważ zrobiło już się tutaj za ciemno i, i tak nie jestem w stanie nic nagrywać. Yy, mógłbym z czołówką. Zobaczcie, jak z czołówką wygląda praca. Jest fajnie oświetlone. Od tego nagrania regularnie będziecie widzieć odcinek. Myślę, że takie krótkie podsumowania dnia to się szybko będzie montować. Dużego progresu nie będziecie widzieć, aczkolwiek jak kilka odcinków złączycie, to już zobaczycie. Tak więc ja dzisiaj kończę to nagranie. Mamy godzinę, którą? Mamy godzinkę szesnastą szesnaście. Popracuję gdzieś do siedemnastej i jadę do budowlanego. Tak więc na razie, cześć.